USR 728 23 060 656 Fanzolia, w co grasz, bo ja Battle Royale.
Ja zero budowania i ewentualnie sniper one shot. Patrz, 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 patrz. Jest, kurwa! Ale się zaczaiłem na niego. Dawaj jeszcze medalion. Tu, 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 tu. Ale przyczajka. Przyczajony tygrys. Haha. Królewskie. No to pewnie jakiś bambik był.
Marcello Toxic Zoli jest kurerer gwiazdka A.
No nareszcie, nie? Kurara. <laughs> O panie! A miał dwa medaliony, pała jedna. I pełne życie. A ja...
USR 728 23 060 656 Fanzoli, wygrałaś, jesteś Sigma.
No, a zobacz, a miał dwa medaliony i pełne życie, nie? A ja miałem połowę życia i go zrobiłem. A też jebany na kucka się skradał. Także nie taki głupi.